Kiabakari, where divine mercy embraces the whole person and basic human needs.
Kiabakari, czyli Boże Miłosierdzie ogarniające całego człowieka i jego podstawowe potrzeby.
Kiabakari, a village of infamous reputation, well earned in the past.
Kiabakari, wioska o niechlubnej reputacji, zasłużonej w przeszłości, przypominającej reputację biblijnego Nazaretu.
One would draw a comparison with the reputation of biblical Nazareth. Located in the Butiama district, Mara region, in northwestern Tanzania, East Africa, between Lake Victoria and the Serengeti National Park,
Położona w powiecie Butiama, w województwie Mara, w północno-zachodniej Tanzanii w Afryce Wschodniej, pomiędzy jeziorem Wiktorii a Parkiem Narodowym Serengeti. Stała się niezwykłym zrządzeniem miłosiernego Boga wybranym miejscem objawienia mocy Jego nieskończonego miłosierdzia, ogarniającego całą ludzką osobę, duchowo, cieleśnie i intelektualnie.
has become an amazing place chosen by our merciful God to powerfully reveal His infinite mercy, embracing the whole human person, spiritually, physically, and intellectually. Diocesan Shrine of Divine Mercy in Kiabakari is the place where the human soul, in particular, is being immersed in the ocean of divine mercy.
Diecezjalne Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Kiabakari jest miejscem, gdzie ludzka dusza zanurza się w oceanie Miłosierdzia Bożego.
The health center in Kiabakari is the place where the suffering human body meets divine mercy in action.
Ośrodek zdrowia w Kiabakari jest miejscem, gdzie cierpiące ludzkie ciało spotyka się z Miłosierdziem Bożym w akcji. Centrum Edukacyjno-Formacyjne imienia Świętego Jana Pawła drugiego, przedszkole, szkoła podstawowa, szkoła średnia, szkoła gospodarstwa domowego i szkoła zawodowa, staje się krok po kroku miejscem, gdzie dzieci, młodzież i dorośli uczą się i wychowani są na bazie przesłania Miłosierdzia Bożego.
John Paul the Second Center for Education and Formation, preschool, primary school, secondary school, high school, homecraft school, and V T C, is slowly becoming the place where young and adults alike are educated and undergo holistic formation on the basis of the message of divine mercy. By these three major avenues, the whole human being is immersed in, touched, and transformed by the living, merciful God.
Poprzez te trzy główne arterie cała istota ludzka jest zanurzona, dotknięta i przemieniona przez żywego i miłosiernego Boga. I tu dotykamy sedna fenomenu, jakim stało się aktualnie Kiabakari.
And this is exactly what Kiabakari is all about now. The remarkable story of Kiabakari as the chosen place of divine mercy in this corner of the world began in nineteen ninety-one, when Father Wojciech, a Polish missionary from the Archdiocese of Krakow, arrived in Tanzania, and on his way to Kiabakari, one quiet, ordinary Lent Sunday morning in March nineteen ninety-one, to celebrate his very first Mass in the then outstation chapel of the Zanaki Parish, experienced something he refers to always as a mystical encounter with the eternal plan of merciful God towards Kiabakari as the Divine Mercy Hill, from which the message of Divine Mercy would spread to the whole of Tanzania and Africa.
Niezwykła historia Kiabakari, jako miejsca wybranego przez Miłosierdzie Boże w tym zakątku świata, ma swe początki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy ksiądz Wojciech, polski misjonarz z archidiecezji krakowskiej, przybył do Tanzanii i w drodze do Kiabakari w poranek jednej zwykłej niedzieli Wielkiego Postu, by odprawić swoją pierwszą mszę świętą w kaplicy w Kiabakari przynależącej do parafii Zanaki, przeżył coś, co opisuje zawsze jako mistyczne spotkanie z przedwiecznym planem miłosiernego Boga wobec Kiabakari jako wzgórza Miłosierdzia Bożego, z którego ma promieniować przesłanie Miłosierdzia Bożego na całą Tanzanię i Afrykę. I tak to wszystko się zaczęło.
And this is how it all started.
Pokorne początki.
With humble beginnings, the construction of Kiabakari Mission Headquarters in nineteen ninety-two, blessed officially by His Grace Archbishop Agostino Marchetto, Papal Nuncio in Tanzania at that time.
Budowa misji Kiabakari w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, poświęconej oficjalnie przez arcybiskupa Agostino Marchetto, ówczesnego nuncjusza apostolskiego w Tanzanii. To, co nastąpiło po tym mistycznym momencie, jest niczym innym jak życiową odyseją księdza Wojciecha, pomimo ciągłych utrudnień i przeszkód.
The construction of the parochial church followed from nineteen ninety-four to nineteen ninety-seven.
Budowa kościoła parafialnego była następnym krokiem od dziewięćdziesiątego czwartego do dziewięćdziesiątego siódmego roku. W dniu trzeciego lipca dziewięćdziesiątego siódmego roku arcybiskup metropolita Mwanzy Antony Majala konsekrował kościół pod wezwaniem błogosławionego Pier Giorgio Frassatiego i świętego Gemmy Galgani w obecności wysłanników Ojca Świętego Jana Pawła drugiego i kardynała metropolity krakowskiego, biskupów tanzańskich, kapłanów, sióstr i wiernych.
On July third, nineteen ninety-seven, His Grace Archbishop Anthony Mayala, Metropolitan of Mwanza, dedicated the church to the Blessed Pier Giorgio Frassati and Saint Gemma Galgani, in the presence of representatives of the Holy Father John Paul the Second and the Cardinal of the Archdiocese of Krakow, Tanzanian bishops, clergy, religious, and the faithful. On August seventeenth, two thousand one, His Grace Archbishop Luigi Pezzuto, Papal Nuncio in Tanzania at that time, in the presence of the Bishop of Musoma, His Excellency Justin Samba, raised the parochial church in Kiabakari to the dignity of the Diocesan Shrine of Divine Mercy.
W dniu siedemnastego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku arcybiskup Luigi Pezzuto, ówczesny nuncjusz apostolski w Tanzanii, w obecności biskupa Musomy J E Justina Samby, podniósł kościół parafialny w Kiabakari do godności diecezjalnego sanktuarium Miłosierdzia Bożego.
The Holy Church, on that memorable day, has officially recognized Kiabakari as a chosen place of God to gush forth His infinite mercy towards His people in the Diocese of Musoma and beyond.
Owego pamiętnego dnia Kościół Święty oficjalnie uznał Kiabakari jako wybrane miejsce przez Boga, z którego bije źródło Jego nieskończonego miłosierdzia dla Jego ludu w diecezji Musoma i poza jej granicami. Za aprobatą Konferencji Episkopatu Tanzanii ksiądz Wojciech założył Stowarzyszenie Apostołów Miłosierdzia Bożego z siedzibą w Kiabakari.
With the official consent of the Tanzanian Episcopal Conference, Father Wojciech has initiated the Association of the Apostles of Divine Mercy with its headquarters in Kiabakari. The association is open to all the faithful who wish to deepen their understanding of the message of Divine Mercy and live it fully in faith and good deeds of mercy wherever they happen to be in the world.
Stowarzyszenie jest otwarte dla wszystkich wiernych, którzy pragną pogłębiać rozumienie przesłania Miłosierdzia Bożego i żyć nim w pełni w wierze i poprzez dzieła miłosierdzia, gdziekolwiek są na świecie. Pierwsze oddziały stowarzyszenia zostały zaaprobowane w dwa tysiące trzynastym roku.
The first branches of the association have been established in two thousand thirteen.
Módlmy się, jeżeli tylko jest to wolą Bożą, by proces podniesienia sanktuarium w Kiabakari do godności Narodowego Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, rozpoczęty przez Konferencję Episkopatu Tanzanii, mógł dobiec do pozytywnego zakończenia w nieodległej przyszłości.
Let us all pray, if only it is the Lord's will, that the official process of the Tanzanian Episcopal Conference, which has already begun, of raising a shrine to the dignity of the National Shrine of Divine Mercy, someday comes to its successful completion. Divine Mercy embraces the whole human person.
Miłosierdzie Boże ogarnia całego człowieka, dlatego też w Kiabakari Miłosierdzie Boże dotyka nie tylko nasze dusze.
That is why in Kiabakari, Divine Mercy touches not only our souls.
Nasze cierpiące ciała spotykają się z uzdrawiającą mocą Miłosierdzia Bożego w współczesnej i dobrze wyposażonej placówce dedykowanej błogosławionemu Pier Giorgio Frassatiemu, mężowi ośmiu błogosławieństw, według pochwały wygłoszonej przez samego Ojca Świętego, wspaniałemu przykładowi, jak żyć przesłaniem Miłosierdzia Bożego poprzez wiarę pełną uczynków miłosierdzia dla chorych, starszych i biednych.
Our suffering bodies meet the healing Divine Mercy in our health center, modern and well-equipped medical facility dedicated to Blessed Pier Giorgio Frassati, the man of eight Beatitudes, as praised by Saint John Paul the Second, a great example how to live Divine Mercy message, by faith full of good deeds of mercy, especially towards sick, elderly, and the poor.
Nasz ośrodek zdrowia został zbudowany dzięki współpracy wielu ludzi i organizacji dobrej woli, w szczególności Fundacji Pomocy Humanitarnej Redemptoris Missio, Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego i Ministerstwa Spraw Zagranicznych R P.
Our health center was constructed in cooperation with many people and organizations of goodwill, in particular, Humanitarian Aid Foundation, Redemptoris Missio, Salesian Voluntary Service, and Polish Ministry of Foreign Affairs.
Projekt powstał na przestrzeni ośmiu długich lat, od dwutysięcznego roku, gdy zbudowano fundamenty ośrodka, do dwa tysiące siódmego roku, w którym placówka została oficjalnie otwarta przez ambasadora R P w Tanzanii, pana Wojciecha Bożka, i oddana do użytku w styczniu dwa tysiące ósmego roku.
The project was accomplished in the span of a long seven years, started in two thousand when the foundations were laid, and finishing with the opening of the facility in December two thousand seven by the Polish ambassador in Tanzania, His Excellency Mister Wojciech Bozek. The medical facility, regarded by many as the best medical facility in the whole region in the initial years after its opening, was administered by the volunteering doctors of Redemptoris Missio Foundation from Poland, before handing it over in two thousand ten to the Diocese of Musoma.
Placówka medyczna w Kiabakari, przez wielu uważana za najlepszy ośrodek zdrowia w całym regionie, była prowadzona początkowo przez lekarzy wolontariuszy Fundacji Redemptoris Missio do czasu, gdy ośrodek został przekazany diecezji Musoma w dwa tysiące dziesiątym. Na chwilę obecną w ośrodku zatrudniony jest lokalny, wykwalifikowany personel w ścisłej współpracy z Fundacją Kiabakari, organizacji pozarządowej pożytku publicznego z Krakowa, wraz z wizytującymi specjalistami, lekarzami, pielęgniarkami i wolontariuszami przybywającymi okresowo do Kiabakari z Polski i innych krajów świata.
It is run now by qualified indigenous personnel in close cooperation with Foundation Kiabakari, non-profit, non-governmental organization from Krakow, Poland, with visiting specialists, doctors, nurses, and volunteers coming to Kiabakari on temporary basis from Poland and elsewhere.
Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych kontynuuje współpracę z ośrodkiem, finansując od czasu do czasu zakup potrzebnego medycznego wyposażenia i sprzętu.
The Polish Ministry of Foreign Affairs continues to keep an eye on our health center, funding necessary medical equipment and expansion development works from time to time. Thanks to their long-term commitment and cooperation with Foundation Kiabakari, the health center boasts a modern delivery room with an intensive infant care unit,
Dzięki współpracy ministerstwa z Fundacją Kiabakari nasz ośrodek szczyci się nowoczesnym wyposażeniem sali porodowej, intensywnej terapii niemowląt i dzieci, oddziałem macierzyńskim, gabinetem ginekologicznym, profesjonalnie wyposażonym laboratorium, gabinetem zabiegowym, kliniką matki i dziecka,
maternity ward and gynecological examination room, well-equipped laboratory, minor theater, mother-child healthcare clinic, male, female, children, and T B wards, comfortable waiting areas, a well-stocked pharmacy, a solar power system, and adequate water resources to run the health center smoothly.
nowoczesnymi oddziałami dla chorych, dobrze wyposażoną apteką, zasilaniem ogniwami fotowoltaicznymi, a także wystarczającymi rezerwami wody na potrzeby ośrodka.
Our dream is to see this important facility transform gradually into a rural hospital, fully equipped with an operational block with intensive care units, blood bank, specialist departments, dental, x-ray, optician, and physiotherapy, just to name a few, and staffed by the best possible personnel, addressing efficiently all health needs of the local communities.
Naszym marzeniem jest doprowadzenie do końca stopniowej transformacji ośrodka w pełni wyposażony szpital wiejski z salami operacyjnymi, bankiem krwi, gabinetami specjalistycznymi, dentystycznym, rentgena, okulistycznym, fizjoterapeutycznym, pod opieką jak najlepiej wyszkolonego personelu, który skutecznie wyjdzie naprzeciw problemom zdrowotnym lokalnych wspólnot. Miłosierdzie Boże dotykające i uzdrawiające skutecznie świat ludzkiego cierpienia w Kiabakari i regionie.
Divine Mercy touching and healing effectively the world of human suffering in Kiabakari and the area.
Jednym z oficjalnie zadeklarowanych wrogów niepodległej Tanzanii jest ignorancja i brak wykształcenia.
One of the declared major enemies of people in Tanzania is ignorance. The quality of education of the children of God is the major avenue of divine mercy in action in Christ's Church.
Edukacja na wysokim poziomie dzieci Bożych jest jedną z głównych arterii działania Miłosierdzia Bożego w Kościele Chrystusa.
This is exactly what is happening also in Kiabakari.
Nic zatem dziwnego, że w Kiabakari tak się właśnie dzieje. Centrum Edukacyjno-Formacyjne imienia Świętego Jana Pawła drugiego, które docelowo składać się będzie z przedszkola, szkoły podstawowej pierwszego i drugiego stopnia, szkoły gospodarstwa domowego i szkoły zawodowej, stanie się miejscem, gdzie młodzi i dorośli, z opcją preferencyjną dla dziewcząt i młodych kobiet, będą uczyć się i wychowywać na bazie przesłania Miłosierdzia Bożego dzięki czemu będą mieć doskonałą okazję i warunki, by położyć solidny fundament pod ich przyszłe życie osobiste i zawodowe.
Saint John Paul the Second Center for Education and Formation, which will eventually consist of the preschool, primary school, secondary school, high school, homecraft school, and vocational training center, will be the place where young and adults alike, with preferential option for the girls and young women, are educated and undergo holistic formation on the basis of the message of divine thus given opportunity to lay a solid foundation for their future successful professional and personal lives.
Odyseja, której celem jest zapewnienie edukacji na wysokim poziomie w Kiabakari, rozpoczęła się w dwutysięcznym roku, wraz z pierwszą próbą otwarcia przedszkola w istniejącym domu parafialnym w Kiabakari.
The quest to provide quality education for our people in Kiabakari began in two thousand, with the first attempt to establish a preschool in the existing pastoral parochial center. It was a short-lived project, though, with Father Wojciech being transferred to Musoma Cathedral in two thousand two.
Projekt ten był krótkotrwały jednak, przerwany przeniesieniem księdza Wojciecha do katedry w Musomie w dwa tysiące drugim roku. Po jego powrocie do Kiabakari, po nagłej śmierci biskupa Musomy w dwa tysiące szóstym roku, druga próba otwarcia przedszkola została podjęta w dwa tysiące siódmym roku dzięki małemu grantowi Ministerstwa Spraw Zagranicznych R P finansującemu początkowe etapy budowy pierwszej nowoczesnej placówki edukacyjnej w misji Kiabakari.
Upon his return to Kiabakari after the sudden death of the Bishop of Musoma in two thousand six, the second attempt in the education area in Kiabakari was undertaken in two thousand seven, with a small grant from the Polish Ministry of Foreign Affairs for the initial stages of the construction of the first modern educational facility in the Kiabakari mission. The first shovel of dirt for the foundation of the school was dug out by the Polish ambassador to Tanzania, His Excellency Mister Richard Malik, in July two thousand seven.
Pierwszą łopatę pod fundamenty przyszłej placówki wykopał pan ambasador R P w Tanzanii Ryszard Malik w lipcu dwa tysiące siódmego roku.
It took six long years to complete the preschool, dedicated to Blessed Maria Teresa Leduchowska, thanks to the development project of Foundation Kiabakari, co-funded by Polish Ministry of Foreign Affairs in two thousand thirteen, and the help from Ad Gentes Agency of, of Polish Episcopal Conference.
Zajęło nam sześć długich lat, by dokończyć budowę przedszkola dedykowanego błogosławionej Marii Teresie Leduchowskiej dzięki projektowi Fundacji Kiabakari współfinansowanego przez program Polskiej Pomocy M S Z R P w dwa tysiące trzynastym i dodatkowemu małemu grantowi agencji Ad Gentes Konferencji Episkopatu Polski.
The primary school, dedicated to Blessed Edmund Bojanowski, is still under construction since two thousand seven.
Budowa szkoły podstawowej dedykowanej błogosławionemu Edmundowi Bojanowskiemu ciągnie się od dwa tysiące siódmego roku. Na dzień dzisiejszy gotowe są i w pełni wyposażone tylko cztery klasy.
With only four classrooms fully completed and furnished so far, our students have already reached the Standard four level in two thousand fourteen.
Nasi uczniowie doszli w dwa tysiące czternastym roku do poziomu klasy czwartej.
Through the Educational Adoption Program and volunteers of Foundation Kiabakari, we were able to provide a quality education in modern, comfortable school environment for extremely low school fees, providing students with a hot cup of porridge every morning,
Dzięki programowi adopcji edukacyjnej i wolontariatowi Fundacji Kiabakari jesteśmy w stanie zapewnić naszym uczniom edukację na wysokim poziomie, w komfortowych warunkach nowocześnie wyposażonych klas, gorący kubek na śniadanie, zestaw podręczników dla każdego ucznia za darmo, wyposażenie sportowe, zabawki i przybory szkolne za darmo.
complete sets of textbooks for absolutely free, and many other free extras like sports gear, toys, stationery, and so on. Both the preschool and primary school have been registered in the Ministry of Education, and our Standard four students will sit for the national exam this year in November two thousand fourteen, for the very first time in the history of education in the Kiabakari Mission.
Walka o zapewnienie edukacji na wysokim poziomie dla ludu Bożego w Kiabakari trwa. Przed nami wyzwanie jak najszybszej budowy brakujących klas i potrzebnej infrastruktury szkolnej, aby nasi uczniowie mogli spokojnie i bez stresu się uczyć w odpowiednich warunkach.
Mungu ibariki Africa. One, two, three, sing.
The struggle to provide quality education for the people of God in Kiabakari continues.
Gdy tylko budowa szkoły podstawowej zostanie zakończona, skierujemy nasze oczy na następny poziom edukacji, średni,
We need to finish the construction of the remaining classrooms and facilities of the primary school as soon as possible to avoid unnecessary setbacks.
wraz z instytucjami przysposobienia zawodowego i gospodarstwa domowego.
Once the primary school is finished, we will turn our eyes to the next, secondary level, along with professional and vocational training.
Nasza odyseja, której nadrzędnym celem jest realizacja wizji miłosierdzia Bożego w Kiabakari, trwa nadal.
Our quest to fulfill the Divine Mercy vision in Kiabakari continues. The glass of drinking water has a special meaning in Kiabakari, not only because of the words of Jesus and the reward for the one offering it to the thirsty person, but also because of the reality of limited water resources in the area.
Szklanka wody do picia ma szczególne znaczenie w Kiabakari, nie tylko ze względu na słowa Pana Jezusa i nagrodę dla tego, który ją poda spragnionej osobie, ale także ze względu na realia braku wody w okolicy.
The water pipeline from the lake is practically not operational, and the population of more than thirty thousand people depend on a few water holes in the area or on erratic rains.
Wodociąg z jeziora do Kiabakari praktycznie nie funkcjonuje, a ponad trzydziestotysięczna populacja w Kiabakari i okolicy jest zależna od kilku źródeł wody i nieprzewidywalnych opadów deszczu. Od początku budowy misji do dwa tysiące trzynastego roku misja Kiabakari borykała się z nieustannymi problemami zapewnienia wody, szczególnie dla ośrodka zdrowia i naszych szkół.
Since the beginning until the year of twenty thirteen, Kiabakari Mission was also struggling to provide enough water to run all the facilities, especially the health center and our schools.
Dzięki projektowi Fundacji Kiabakari, współfinansowanemu przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jesteśmy w stanie zapewnić wodę w wystarczającej ilości dla całej misji.
Thanks to the funding of Foundation Kiabakari Project from the Polish Ministry of Foreign Affairs in twenty thirteen, we were able to address the water problem effectively with a new borehole, a sophisticated gutter network for rain and water harvesting, and several concrete and P V C tanks located around the facility for storage.
Nowa studnia głębinowa, sieć połączonych rynien na wszystkich budynkach misji, trzy nowe wielkie podziemne zbiorniki betonowe i kilkanaście zbiorników P C V od dwóch do pięciu tysięcy litrów pojemności to nasze prawdziwe wybawienie.
Our patients, students, and the staff of our facilities will now have plenty of water. In January two thousand ten, the sisters of the Congregation of Little Servants of Mary Immaculate from the African province with its headquarters in Kasisi, Lusaka, Zambia, joined our efforts in Kiabakari, in particular taking care of the educational facilities and pastoral activities with children and youth groups, just to name a few.
W dniu trzeciego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku siostry służebniczki starowiejskie z prowincji afrykańskiej z siedzibą w Kasisi w Lusace, stolicy Zambii, połączyły swe siły z naszymi na miejscu, podejmując troskę w szczególności o nasze instytucje edukacyjne i duszpasterskie działania z dziećmi i młodzieżą, by tylko nadmienić kilka. Nowa siedziba sióstr w Kiabakari, konwent pod wezwaniem świętej Gemmy Galgani, został poświęcony i otwarty przez jego ekscelencję biskupa Musomy Michaela Msonganzile w dniu dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku.
Their new home, Saint Gemma Galgani Convent, was officially blessed and opened by His Excellency Bishop Michael Msonganzila of the Diocese of Musoma on April tenth, two thousand eleven.
Ta podstawowa baza sióstr wymaga rozbudowy, wychodząc naprzeciw rosnącym potrzebom zapewnienia miejsca dla nowych sióstr oraz dziewcząt, kandydatek do zgromadzenia, które przybywać będą do Kiabakari w ramach tak zwanego programu orientacyjnego zgromadzenia Come and See.
This basic facility needs an extension with extra working and living quarters to provide space for visitors and girls coming to join the congregation on the basis of the Come and See program. Kiabakari by now has earned a recognized name in Tanzania, East Africa, and in the world.
Na dzień dzisiejszy Kiabakari zyskało nowe, dobre imię w Tanzanii, Afryce Wschodniej i na świecie.
The annual pilgrimage to Kiabakari on the occasion of Divine Mercy Sunday, the Sunday following Easter Sunday, is the witness to the popularity of the place and the demand for adequate, quality hospitality we need to offer to our guests, visitors, and pilgrims.
Coroczna pielgrzymka do Kiabakari z okazji Święta Miłosierdzia Bożego, przypadającego na niedzielę po Wielkanocy, przyciąga setki i tysiące pielgrzymów, którzy potrzebują podstawowej choćby bazy noclegowej i zaplecza gastronomicznego. Konieczna będzie w niedalekiej przyszłości budowa nowoczesnego centrum duszpasterskiego i konferencyjnego z dobrze wyposażoną biblioteką oraz bazą noclegowo-gastronomiczną na potrzeby pielgrzymów, wolontariuszy, gości i uczestników różnych szkoleń, kursów, spotkań, warsztatów i konferencji.
That is why the construction of the modern pastoral and conference center, well-equipped library, and lodging facilities for volunteers, pilgrims, visitors, and participants of various workshops, courses, meetings, and conferences is absolutely critical as another priority on the roadmap towards the fulfillment of the Divine Mercy vision in Kiabakari.
It is indeed a huge challenge, but nothing is impossible to God.
To wielkie wyzwanie zaiste, ale dla Boga nie ma nic niemożliwego.
This multipurpose facility, through various courses, seminars, and workshops offered, will help us to learn how to better implement Divine Mercy towards the creation, the habitat we live in, how to respect, protect, and take care of the natural environment, our forests, soil, water, and air, our climate, and react correctly to the changes it undergoes.
Ta wielofunkcyjna placówka poprzez różnorodne kursy, seminaria, szkolenia, konferencje i warsztaty pomoże nam uczyć się, jak lepiej okazać miłosierdzie dla Bożego stworzenia, środowiska, w którym żyjemy, jak szanować, troszczyć się i dbać o środowisko naturalne, nasze ginące lasy, ziemię, wodę i powietrze, nasz klimat i jak właściwie reagować na zmiany, których jesteśmy świadkami. Gdzie i kiedy ta nasza podróż w Kiabakari dobiegnie końca, nie wiemy.
Where and when our journey in Kiabakari eventually ends, we do not know. It is entirely up to the Lord to decide.
To zależy wyłącznie od Pana.
What we do know, in the face of mounting challenges, as we continue the quest of fulfilling the Lord's will in Kiabakari, is this.
To, co do nas należy, w obliczu piętrzących się wyzwań, gdy idziemy naprzód w naszej odysei wypełniania Bożej woli w Kiabakari, to przeć naprzód, zwracając nasze oczy ku Jezusowi Miłosiernemu i powtarzając z pełną ufnością i mocą: Jezu, ufam Tobie.
We press on and simply turn our eyes towards merciful Jesus and repeat with full confidence and force, Jesus, I trust you. Our quest to fulfill the Divine Mercy mission in Kiabakari continues.
Nasza odyseja wypełnienia wizji Miłosierdzia Bożego w Kiabakari trwa.
Welcome to Kiabakari, where Divine Mercy embraces the whole person, spiritually, physically, and intellectually.
Witajcie w Kiabakari, w miejscu, gdzie miłosierdzie Boże ogarnia całą osobę ludzką, duchowo, cieleśnie i intelektualnie.
Through the Divine Mercy of God, this is where we have arrived in our journey.
Dotarliśmy do miejsca i stanu opisanego w naszym filmowym dokumencie.
Come and join us now as we continue with our amazing journey of complete trust in Divine Mercy.
Dołącz do nas i wyrusz z naszą drużyną przyjaciół Kiabakari na kolejny etap naszej niezwykłej podróży całkowitego zaufania miłosierdziu Bożemu.
Your prayer, your word of encouragement, and your help is of utmost importance to us.
Twoja życzliwa modlitwa, Twoje słowo wsparcia i zachęty, Twoja konkretna pomoc są dla dzieła w Kiabakari absolutnie bezcenne.
United in our confidence in the Lord's merciful providence, together we can complete this transformation of this vision into reality.
Skontaktuj się z nami.
Contact us at Kiabakari Mission, w w w dot kiabakari dot com, and Foundation Kiabakari, w w w dot kiabakari dot org.
Misja Kiabakari w w w kropka kiabakari kropka com. Fundacja Kiabakari w w w kropka kiabakari kropka org.